No to witam w kolejnym odcinku. Zaczynałem mniej więcej tam, gdzie skończyliśmy. I w tym momencie ja już przeczytałem wszystkie książki. Tutaj mam już, jak widać, podniesione wszystkie statystyki, które miałem. Pierwsza pomoc, nauki ścisłe, sztuka przetrwania. Co tam jeszcze było? Leczenie chyba się nie podniosło. Tutaj mamy jeszcze, gdzie to było? Naprawa. Takie rzeczy, no. I teraz pójdziemy sobie do Sokoła Maltańskiego, czyli tutaj o tego miejsca, pogadać z niejakim Kane'em. O, z tym panem. Aha, schować broń, no dobra. No to schowamy gnata elegancko. I pogadamy sobie z tym panem. O, właśnie. Okej. Zgadzamy się na wszystko. I idziemy do jego szefa, tak? Nie? Dobrze, idziemy, tylko ja po prostu za wcześnie ten zdziałałem, zapomniałem, że są lagi. Mój błąd. O właśnie. I mamy tu kafara, który zleci nam zadanie. Ten tutaj.
So, you're looking for a job. How fortunate. I have one that needs doing. Ah, but where are my manners? What's your name? Well, the pleasantries are now concluded. Do you wish to hear about the job? Background. There's a certain merchant who's, how to phrase this, not cooperating fully with the underground. Quite simple. Hunt down the merchant and his wife, and exterminate them. It's standard pay. five hundred caps to start. Another twenty-five hundred when the job is done. Very nice. The merchant lives in the Heights, on Barter Street and Thunder Avenue. Your initial pay will be handed to you on your way out.
No i dobra. I od razu z automatu przenosimy się na górę. Na razie nie chcę ze mną gadać. Dobra. Tylko że my tego zadania nie wykonamy. A dlaczego tego nie zrobimy? No bo powiedzmy sobie szczerze, nie chcemy tego zrobić. Nie moja stylowa, nie mój... Yy, jakoś nie za bardzo, myślę, chcę sobie reputację psuć. Owszem, okradam ludzi, wybijam i tak dalej, i tak dalej, ale są pewne rzeczy, których robić się nie robi. Zwłaszcza, że jeszcze nie wiemy, czy tego kupca nie będziemy lubili, nie? Pójdziemy po prostu do szeryfa. Powiemy mu, co Kafar planuje. I no cóż, no... Zajmiemy się rozwaleniem towarzystwa, nie? Może powiedzmy. Powiedz mistrzu, co ty kurczę tutaj. No i chcę zgłosić przestępstwo. I Kafar wynajął mnie do zabicia jakiegoś kupca i jego żony. I już bardziej się nie przygotuje. Okej, idziemy. Na szczęście tutaj mamy chwilę. Powinno nas tam przenieść. Czy nie? Tak. I co? No dobra, działa. No to idziemy zdjąć Kafara. Tutaj trzeba cholernie uważać, bo oznaczenia są identyczne.
Niestety skurczybyk rzuca w nas nożami. Dlatego my skurczybyka wypalimy z serii. Został bardzo ładnie. Cholerny wytrzymalec. I tak, walka, tak jak <clears throat> widać, nie jest trudna ze względu na ludzi. No może ta pani jest troszeczkę silniejsza, ale ze względu na to, że nie wiemy, kto jest kto za bardzo. Trzeba się przyglądać, trzeba patrzeć. To trochę jednak jest denerwujące. Bo stimpaków mamy raczej sporo, więc tutaj nie powinniśmy mieć problemu. Szeryf widać też ma tą pukawkę. Ale wszyscy się kurde zagrowali na mnie, co jest bardzo nie fair. No i tutaj Ochłap i Tajcho bardzo ładnie sobie radzą. Oczywiście we mnie walą jak masło. Nie możemy sobie pozwolić na zbyt wiele. Dlatego też używamy stimpaków. Od razu też załadujemy broń. Tylko może najpierw rozładujmy, żeby zobaczyć, którymi ona amunicją jest. Czyli ona jest amunicją tą załadowana. Załadujmy ją na fulla.
No i co, walimy w kafara, nie? I tak właśnie kafar przestaje istnieć. My się troszeczkę tutaj, myślę, spróbujemy dostać bardziej w bok. Będziemy ich wszystkich zdejmować po kolei. Ten jeszcze żyje, czego nie zauważyłem. Ale to nic, ten, że ten żyje, to nie problem. Trzeba będzie tą panienkę zdjąć, bo ona ma dosyć mocną spluwę. A, na nas idzie już pan z młotem, to jest trochę niebezpieczna sytuacja. Myślę, że ją weźmiemy ze z karabinu. To mi się zaczyna coraz mniej podobać. Wszyscy zagrowani na mnie. To mi się naprawdę nie podoba, ale to nic. Mamy przecież karabinek myśliwski. Bardzo fajna broń. I walimy. Jak w bęben. Dobra. No, jak zwykle ochłap poszedł do akcji. No, ten już leży. Wystarczy go dobić. Morale padło. Ale tą panią to chcemy dobić. Też nie przewidziałem tego, że mogę się cholery poddać.
Cóż, będą mniej kłopotliwi najwyżej. Powiem tak, my nie uznajemy faktu, że ktoś się poddał. Nie jest to nasza niestety stylowa. Mam nadzieję swoją drogą, że nie będziemy mieli z tego powodu żadnych nieprzyjemności. Ale ładnie oberwała. Łoj! To niedobrze. Podejdziemy, ja myślę, bo to nie ma co, zwłaszcza, że tego pana tutaj nie widzę. Leży. Jest już tylko jeden. Którego już nie dane nam będzie dobić, ale on miał tylko młot, więc w sumie żaden problem. I mamy tysiąc kapsli. I oczywiście tak jak było w przypadku... O, jeszcze awans. Ale tak jak mówię, tak jak było w przypadku Gizma, wrócimy się tam po... Yy... No lutno. Dobra, co my tu mamy? Co to jest? O, to jest dobre, strzelec wyborowy. Ale zobaczmy, co tu jeszcze jest. Nie, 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 to my pójdziemy w strzelca wyborowego, bo dzięki temu będziemy mieli jeszcze dwa do percepcji, co nam dał w sumie dziesięć. Oczywiście tylko podczas ten. Podczas walenia z dużej odległości. No ale to wystarczające jak dla mnie. Myślę, podniesiemy teraz retorykę. Ładnie.
O, będzie chyba dobrze, okej. Dobra, to czas to zapisać. Jeszcze iguanę Boba, myślę, zahaczymy po drodze. Tutaj też zapiszemy tak na wszelki wypadek, żebym przypadkiem czegoś nie schrzanił. Zrobimy inaczej. Jak nie tak, to inaczej, no. No i okej, działa. I fajnie. I dostajemy dwieście kapsli co pięć dni. Jak będziemy tego pilnowali, to można tutaj mieć taką ładny, taki ładny szmal. Oczywiście możemy nakapować dla szeryfa, nie? Co za problem, ale... Czy ja wiem, czy się opłaca? No to co, no to otwieramy, wchodzimy. Zbieramy co nasze, nie? I tyle, nie?
Z tego co pamiętam, to powinniśmy mieć tutaj całkiem ładną broń. I to zaczynając, a ten tu dalej stoi, to go dobijemy, no dobra. Poddał się czy nie? Ile mnie to obchodzi? Nie wiem, czy będziemy mieć z tego nieprzyjemności później. Dlatego jeszcze zapiszę grę, bo nie wiem, czy jak teraz go ubiję, to nie będę miał z tego nieprzyjemności, ale chyba nie. Aha, tu gościa nie ma. Koleś widmo, czy jakich kij? Aha. Czyli jest jako martwy. No dobra. Jak dla mnie tak może być. No i tutaj trochę szmalu. Jesteśmy już całkiem, całkiem bogaci. Stimpaki, jak widać, nam się wszystkie zwracają, które zużyliśmy. Prochy też są w cenie. No. Te lagi czasami mnie wnerwiają. Ale to kurczę, one są tylko czasami, to jest najbardziej denerwujące. Raz gra chodzi naprawdę ładnie, to bez różnicy czy nagrywam czy nie. A raz to tak laguje, że to no nie daj Panie Boże. O właśnie, i to jest broń, którą chciałem, Sig Sauer. Cholernie dobra broń. Robi taki popłoch, że to głowa mała.
Mhm. Czyli to jest... No dobra. O Jezu. Kupiłem w ogóle amunicję do Sigauera. Tu jest też handlarz bronią, więc to nie problem. Co jest? Jak zwykle walimy w Explore. Exploring jest zawsze w cenie, no wiadomo. Ja gdzieś wiadomo, że w kiblach czasami się zdarzają różne ciekawe rzeczy. Ale lepiej kurde zapiszę, bo może być, że mnie zablokują, jak później stąd wyjdę, to ja nie wiem. Jeśli mnie zablokują moi własni kompanii. Zwłaszcza jeśli tam nic nie ma. Nie ma, dobra, lecimy dalej. Swoją drogą tu jest jeszcze ta, y, Gildia Złodziei. Coś w tym stylu. W tym mieście, tylko trochę dalej. Ale to wam pokażę. Bardzo fajna sprawa. A wejście to mają tak wyczesane, niech cię cholera.
Czyli nic tutaj nie ma, no. Mówiąc pokrótce. Dobra. Spadamy stąd. Zabraliśmy co nasze. I idziemy, myślę, do handlarza broni. Jeszcze pewnie wrócimy do pani Stapleton, tej co sprzedaje książki. Co by sobie trochę ten e, tych książek dokupić. A przy okazji widzicie tego tutaj? Tego pięknego pana Tilo. Z nim radzę nie gadać. Może im on tam ma jakieś informacje, tylko że one są zazwyczaj kompletnie zbędne, a on sobie każe za nie płacić takie pieniądze, że to głowa mała. Dobra, ale wiecie co? Jeśli chodzi o to wszystko, to pójdziemy tylko do sklepu z bronią i skończymy. Bo czas nas już trochę goni. W ogóle weźmiemy, zdejmiemy broń, bo z tego co pamiętam, oni nie lubią za bardzo tutaj, jak się do nich z bronią wchodzi. Więc wejdziemy sobie elegancko. Kupimy co trzeba, sprzedamy co trzeba. No dla tej pani. Nie radzę tutaj robić żadnych głupot, szczerze powiedziawszy. Kraść to też trzeba umieć. A tutaj jest wystarczająca siła ognia, żeby kurde nas znieść po prostu. Zwłaszcza, że całe miasto się rzuci. Chcę coś kupić.
Oczywiście to jest obopólna wymiana, z, tak szczerze powiedziawszy. Holodysk to sprzedałem za pięćdziesiąt, to i tak niepotrzebny. To nam niepotrzebne, to nam niepotrzebne, to też nam niepotrzebne. Rozładowany, rozładowany. To magnum też jest nam zbędne. Dobra. Po pierwsze, czego szukamy, to amunicji do Sig Sauera. Widzę też amunicję F M J. Tę amunicję F M J na stówę sobie wezmę. Co my tu jeszcze mamy? Hmm, hmm. Rozumiem. Różnica jest w sumie niewielka, więc możemy zaakceptować. Dobra. I to tyle. I ja już tutaj zapiszę. I tu skończymy. Dlatego, że czas nas, czas nas strasznie goni, już nie ma co przedłużać. No to do zobaczenia w następnym odcinku.